Hej! W tym filmie porozmawiamy na temat tego, ile napompować te opony rowerowe. Wiele osób szuka, ile mam w nich napakować powietrza. I tutaj często szukacie takich informacji, ile barów czy ile PSI, bo na boku opony, wiadomo, będzie pisała jednostka. Jeżeli macie opony nowe, niestarte, na nich z boku opony powinno pisać, ile maksymalnie możecie naładować powietrza w tą oponę. Będzie to wyrażone albo w barach, albo w czynniku PSI, albo w jednym i drugim. I powinniście się tym sugerować. Jeżeli macie pompkę z manometrem, to oczywiście ładujecie tyle, ile maksymalnie można według zaleceń z boku opony, jakie piszą. Czy jedziecie na stację benzynową, pamiętajcie, jeżeli macie wentle samochodowe w rowerze, jedziecie na stację benzynową, tam gdzie jest kompresor, podłączacie normalnie to Wam w kilka sekund napompuje rower, a macie tam także wskaźnik, ile jest tego powietrza, możecie na nim zmienić na PSI, czy bary, czy tam atmosfery, czy cokolwiek chcecie i rower Wam fajnie się szybko napompuje, a jeżeli przesadzicie, to Wam go wystrzeli. <laughs> I tutaj oczywiście trzeba trochę ostrożnie do tego podchodzić, aczkolwiek korzystałem kilkanaście razy i jakichś tam problemów nigdy z tym nie miałem. Ile ładować powietrza w oponie? I tutaj już nie będę mówił Wam w wskaźnikach, czy tyle, czy tam tyle ciśnienia. To macie z boku opony, to sami musicie określić sobie. Natomiast ile z innego punktu widzenia. Jeżeli jeździcie po szosach, po ubitej nawierzchni, ładujcie powietrza tyle, że jeżeli ściśniecie oponę z boku palcami, czyli bierzecie oponę z boku i ją tak próbujecie ściskać po osnowie, czyli bocznej części opony, to powinno być twarde, to nie powinno być jakieś tam elastyczne, miękkie, to powinno być po prostu twarde. Jak z boku jest twarde, to tym bardziej jest od góry bieżnika, co możecie złapać obręcz wraz z oponą oraz dociskać tak od góry, czy to się wciska. Im twardsze, oczywiście tutaj nie przesadzić z tą ilością powietrza względem czynnika tego, co jest na boku opony, to tym będzie dla Was lepiej, dlatego że po szosie im mniejsze te opory opony będą na asfalcie, tym będziecie jechali lżej. Będziecie jechali oczywiście i szybciej, i lżej Wam będzie się jechało. Zazwyczaj opony są konstruowane nie w formie kwadratowej, czyli tak i tak, i nie jedziecie całą szerokością opony, tylko opona jest półokrągła na górze, więc im twardsza ta opona, tym mniejszy punkt będzie styku opony z powierzchnią, a im większa, to wiadomo, tym bardziej będzie się to tak prostowało do takiej jakby gruchy, <laughs> która będzie jechała po tym asfalcie. I tutaj praktycznie jeszcze taka zasada, jeździcie po asfalcie, a po asfalcie miejcie twarde te opony, żeby Wam jak najmniejsze powierzchnie toczenia były.
opony. Natomiast jeżeli jeździcie po asfalcie zimą oraz w takim okresie, gdzie można złapać poślizg, to jednak zmniejszcie te ciśnienie w oponie, aby jednak ta grucha, ta opona bardziej się dociskała do tej powierzchni, dlatego że im większa powierzchnia tarcia tej opony asfalt, oczywiście opona się zużywa lepiej też, ale większy macie przyczepność do tego podłoża, dzięki czemu będziecie mieli też mniejszy poślizg. Tylko tutaj jeszcze taka bardzo ważna zasada, bo niektórzy mówią, że spuszczajcie opony do połowy tyle, abyście nie czuli felgi, czyli obręczy koła uderzającej o ten, powiedzmy sobie, grunt, ten asfalt. I to jest bzdura, dlatego że jeżeli spuścicie powietrze na tyle dużo, że ta opona Wam się tak dosyć mocno rozpłaszczy, ale mimo tego i tak nie będziecie czuli obręczy koła uderzającej o coś twardego, to nie jest dobre. Dlaczego? Bo za dużo jeżeli spuścicie, to ta opona ma luzy, to ma takie przechylenie. Jeżeli rower byście tak docisnęli i brali nim na bok, to byście widzieli, że ta opona ma takie po prostu przesunięcia tej gumy. I to jest niebezpieczne dla Was, bo jeżeli będziecie brali zakręt, nawet wolno, to ta opona, mimo że się trzyma tej powierzchni, to ona nagle ten ślizg dostanie, bo ta guma trochę się przesunie w bok i dostaniecie ślizga, po prostu się wywrócicie. Dlatego ci eksperci rowerowi, którzy takie rzeczy radzą, aby ta opona dobrze tam się doplasowała do podłoża i była na tyle spuszczona, żeby ta cała powierzchnia szeroko się tarmosiła po drodze, no to ci eksperci to chyba są jacyś tacy niedoszkoleni. Dlatego, że ten ruch opony, ten ruch gumy luźnej, która będzie dotykała, jeżeli będzie na asfalcie, która będzie dotykała, no to on Was wywróci tylko na tym śliskim lodzie, bo będzie ten ruch po prostu totalnie niebezpieczny dla Was. To musi być oczywiście dociśnięty bieżnik do podłoża, ale nie coś jeszcze więcej, tam nie może być żadnych ruchów własnych gumy opony w boki. Natomiast jeżeli jeździcie po terenach jakichś grząskich oraz jakichś tam innych terenach, to tutaj oczywiście musicie mieć odpowiednie opony, ale generalnie ich już nie trzeba wtedy ładować tak naprawdę na twardo, na maksa, jeżeli jeździcie po korzeniach, kocich łbach i tych innych takich problematycznych rzeczach. Wasze amortyzatory tłumią to. Natomiast opona także będzie tłumiła, jeżeli nie będzie maksymalnie tak twarda, że się nie da jej wcisnąć ręką. Powinna mieć lekkie ugięcie. Ja nie mówię tutaj duże wgięcie palca, tylko lekkie jednak ugięcie, małe ugięcie powiedzmy sobie na 3 mm, które możecie, czy tam 3 do 5 mm, które możecie sobie tam wcisnąć ze siły palcem, natomiast nie tak jak na asfalt podczas lata i innych okresów suchych, gdzie to powinno być na tyle twarde, aby tak w ogóle prawie nie wbijać tego palucha w tą oponę, żeby tej elastyczności nie wyczuwać. I to tyle na temat, jak pompować te opony z mojej strony. Jeżeli ktoś coś może dodać do filmu poniżej, to zapraszam oczywiście do komentarzy. Dzięki za obejrzenie filmu. Hej!